Cześć, witam Was. I tu mamy odcinek pierwszy, gdzie mamy jednego poszukiwanego, tego właśnie, którego zeskanuję. To jest w szkole i tu będziemy mieli jeszcze 3 znajdki. I potem jak go zeskanujemy, pójdziemy na dół i go zaaresztujemy. To jest nasz pierwszy podejrzany. I teraz już udamy się do szkoły, gdzie pokażę Wam, gdzie są te 3 znajdki. I tutaj jak już dojdziecie do punktu, gdzie macie misję zrobić, będziecie mieli jedną znajdkę, czy tam tą, jak to się nazywa, śledztwo będzie leżało właśnie na tym biurku. Możecie zeskanować L1. Epizod pierwszy to jest taki raczej tutorial, gdzie Wam pokażę dokładnie. Na skanerze też będziecie mogli widzieć, gdzie jesteście i jak daleko mamy do strzałki. Jest to pokazane w lewym górnym rogu. I tutaj są jeszcze, teraz są jeszcze dwie. Następną będziecie mieli koło drukarki. Właśnie tutaj tą obiekt oznaczony też możecie zeskanować. Zeskanujecie X-em, trzymacie X, dopóki nie zeskanuje. I jak widzicie, w lewym górnym rogu Wam pokazuje, jak daleko jesteście do następnego. Tutaj już dostaniecie pucharek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się już z Wami żegnam i zobaczymy się w odcinku drugim. Do usłyszenia, hej.